Witajcie, moi drodzy. Żurawki ogrodowe to niezwykle popularne rośliny, cenione głównie ze względu na swoje barwne liście, których intensywna paleta cały czas się powiększa. Nowe odmiany powstają głównie w laboratoriach, gdzie klony traktowane są środkami inicjującymi zmianę DNA w celu wywołania mutacji, czyli kolejnych barwnych liści. Następnie takie rośliny są klonowane poprzez proces in vitro. Ale spokojnie, pokażę Wam, jak w domorosły sposób można bardzo łatwo rozmnożyć te ładne rośliny. W tym celu wybieramy duże i zdrowe rośliny o szerokiej rozecie liściowej. Rozetę rozchylamy i pokazuje nam się kilka odnóg. Następnie ostrym nożykiem bądź sprawną ręką odrywamy każdą z nich razem z fragmentem pędu. No, można to porównać poniekąd do tak zwanej piętki. Taką sadzonkę umieszczamy w doniczce wypełnionej substratem torfowym, a następnie podlewamy. Druga metoda traktuje o umieszczaniu sadzonki bezpośrednio w gruncie w miejscu docelowym. Dla uzyskania szybszego efektu sadzonki możemy potraktować ukorzeniaczem, a następnie umieścić je w tunelu foliowym bądź szklarni, a po 2-3 tygodniach pojawią się młode korzenie i nowe liście.